Witajcie kochani, nazywam się Bogna Juchnowicz i razem z Instytutem Józefa Piłsudskiego w Nowym Jorku zapraszam Was na warsztaty online. Dzisiejszym tematem warsztatów będzie wiosna oraz Wielkanoc. Rozejrzymy się w okolicy i spróbujemy odnaleźć pierwsze oznaki wiosny. Oraz także zachęcę Was do wykonania ozdób na stół wielkanocny. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że wiosna i Wielkanoc są ze sobą nierozerwalne. Wielkanoc wiąże się z wieloma tradycjami, o których powiemy sobie za chwilę. Jest ona oczywiście ważna ze względu na duchowy wymiar. Jest to bowiem najważniejsze święto dla katolików i prawosławnych. Wielkanoc obchodzimy wiosną, a wiosna to czas, kiedy przyroda na nowo budzi się do życia. Widzimy wokół nas zwiastuny nadchodzącej nowej pory roku. Czy wiecie, co to są zwiastuny? Zwiastuny to oznaki, czyli takie jakby sygnały, po których możemy rozpoznać, że coś się zbliża. W naszym przypadku będzie to wiosna, bo to jej zwiastunów, czyli oznak, będziemy dzisiaj szukać. dwudziestego pierwszego marca to pierwszy dzień kalendarzowej wiosny. Ale po czym poznać, że wiosna naprawdę przyszła? Kochani, po pierwsze kolory. Wiosna to czas, kiedy wszystko budzi się do życia po zimie. Zobaczycie więc z nastaniem wiosny piękną zieleń młodej trawy, świeżych listków i najróżniejsze barwy pierwszych wiosennych kwiatów. Przebiśniegi, zawilce, stokrotki, krokusy, niezapominajki. Ja już poczułam te zapachy, a kolory nie pozwalają mi mieć żadnych wątpliwości, że mamy wiosnę. Wraz z nadejściem wiosny zobaczycie też na drzewach pączki. Nie, nie, <laughs> nie takie pączki z cukrem, pudlem lub lukrem, które uwielbiacie jeść. Mówimy o pączkach młodych roślin. To z nich wyrosną piękne kwiaty. Z wiosną kojarzyły mi się zawsze takie żółte krzewy. Tu jeszcze nie widać zbyt dużo zielonych listków, prawda? Ale niebawem pojawi się tu pełno żółtych kwiatków, takich jak te. To forsycja, typowy zwiastun wiosny, który kwitnie bardzo wcześnie. Na pewno każdy z Was zna ten krzew i nawet jeśli nie macie go w swoich przydomowych ogródkach, to na pewno często wiosną mijacie te krzewy, idąc ulicą.
Rozejrzyjcie się następnym razem za forsycjami. Drzewem, które jako jedno z pierwszych zakwita na wiosnę, jest też wierzba. Tuż przed nadejściem wiosny na pędach pojawiają się kwiaty zwane baziami lub kotkami. W polskiej tradycji to właśnie z gałązek wierzby przygotowuje się wielkanocne palmy. Może zastanawiacie się, dlaczego nazwa palma, skoro dziś często używamy zupełnie innych roślin czy ozdób do jej wykonania. Palma ma bardzo długą historię. Oczywiście palmy przygotowane są na pamiątkę wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Właśnie tak mówi tradycja. Jezusa witano, rzucając mu pod nogi płaszcze i takie liści palmy właśnie. Myślę, że każdy z Was wie, co to są pisanki. Ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się, skąd się wzięła ta nazwa? Otóż określenie pisanki pochodzi od specjalnej techniki dekorowania jajek. Metoda ta polega na tym, że na czystej, otłuszczonej skorupce pisze się wzory, używając gorącego, roztopionego wosku. Potem jaja zanurza się w ciepłym barwniku, miejsce pod woskiem zostają nieufarbowane. W ten sposób powstają jasne wzorki na jednolitym, ciemniejszym tle. Ale technik zdobienia jajek jest więcej i w zależności od zastosowanej metody kolorowe wielkanocne jajka nazywa się inaczej. Mamy kraszanki, olejanki i tak dalej. Ponieważ każdy region Polski charakteryzuje się innymi technikami zdobienia jajek, dziś już mało kto o tym pamięta i wszystkie kolorowe wielkanocne jajka nazywa się po prostu pisankami. Zresztą nieważne, jaką metodę zdobienia jajek wybierzecie, ważne jest, abyście spędzili ten czas wspólnie z rodziną lub przyjaciółmi. Pamiętajcie, że jajka stanowią bardzo ważny element Wielkanocy. Są symbolem pomyślności oraz rodzącego się życia. I jeszcze jedna bardzo dobra wiadomość. Dawniej pisanki robiły tylko kobiety i dziewczęta. Na szczęście przez lata niektóre tradycje uległy zmianom. Więc dziś do malowania, kraszenia, pisania i ozdabiania jajek śmiało zapraszamy wszystkich domowników. W przeddzień święta Wielkiej Nocy, czyli Wielką Sobotę, chrześcijanie udają się do kościoła, aby poświęcić pokarmy, które umieszczone są w koszyczku. Taki koszyczek nazywa się święconką. Czy wiecie, co wkłada się do święconki? Oczywiście, że tak. Chleb i sól i pieprz, wędliny, chrzan, oczywiście jajka i ciasto. Może w Twoim domu wkładacie do święconki coś jeszcze, o czym ja nie wspominałam?
Podczas niedzieli wielkanocnej ma miejsce uroczyste śniadanie, podczas którego bliscy dzielą się poświęconym dzień wcześniej jajkiem, składają sobie przy tym życzenia oraz spożywa się poświęcone pokarmy. Menu na stole wielkanocnym różni się od tego, które kojarzycie z Wigilią. Wielkanoc na stole gości barszcz biały z jajkiem, kiełbasą i chrzanem, wędliny, sałatki i ciasta. Babki i mazurki są w te święta najpopularniejsze. Kolejną tradycją wielkanocną, o której może nie wszyscy z Was słyszeli, jest śmigus dyngus. Najbardziej lubiany chyba przez najmłodszych. Polega na polewaniu się wodą. Stąd też jego druga nazwa, lany poniedziałek. Musicie jednak pamiętać, że oblewanie powinno być symboliczne, żeby nikomu nie sprawić przykrości. Na koniec naszego spotkania mam dla Was propozycję. Według tradycji dobrze jest zrobić dużo pisanek, aby potem obdarować nimi bliskich i znajomych, którzy wpadną w odwiedziny albo do których my wybierzemy się ze świąteczną wizytą. Pisanki mogą też przydać się Wam jako element dekoracji Waszych domów na święta. Zapraszam Was zatem do własnoręcznego wykonania właśnie tej ozdoby. Do jej wykonania potrzebne Wam będą jajka ze styropianu, szpileczki, kolorowe tasiemki lub wstążeczki, ewentualnie cekiny lub kwiatuszki do ozdoby. Tak wygląda jajko, które będziemy za chwilę przygotowywać. Robi się je bardzo prosto i w czysty sposób. Potrzebujemy do tego takie styropianowe jajko, które będziemy użyciem wstążek ozdabiać. Potrzebujemy długiej wstążki, którą palcem przytrzymujemy u góry i za pomocą pineski przykuwamy na czubku. I dalej owijamy jajko, trzymając wstążki blisko siebie, żeby na taką zakładkę. Pamiętajcie, że nie musicie za każdym razem wbijać szpilek. Tak, co drugi, co trzeci obrót, właśnie żeby to wyglądało estetycznie. Spróbujcie pokryć całość białego jajka właśnie wstążką.
I teraz, kiedy moje jajko jest gotowe, nożyczkami ucinam wstążkę. To jajko już wygląda bardzo ładnie, ale możemy jeszcze przystroić je cekinami albo takimi różnymi kolorowymi wstążkami, na przykład innych, w innych kolorach lub nawet kształtach. Ja swoje jajko przystroję cekinami. Właśnie tutaj gdzieś umieszczam je gdzieś w połowie jajka i za pomocą szpilek wbijam cekiny. Moja pisanka już wygląda bardzo dekoracyjnie, ale jeszcze dodam na górę kokardkę. Też przypnę ją za pomocą szpileczki. Tak właśnie wygląda jajko. Każdy rejon Polski, a pewnie i świata, każda nawet rodzina ma swoje wyjątkowe zwyczaje wielkanocne. Ciekawa jestem, jak w Waszym domu wyglądają przygotowania do świąt czy do przywitania wiosny.